Mamy obliczyć granicę ciągu. Zwróć uwagę na licznik. W liczniku mamy pewną sumę. Cóż to za suma? Suma ciągu. Jaki to ciąg rozpoznajesz? Wyraz pierwszy to 1/3. Wyraz drugi 1/9, trzeci 1/7, 1/27. Zatem to jest ciąg geometryczny. Jaka jest iloraz tego ciągu? Iloraz to 1/3. Podzielimy wyraz drugi przez pierwszy albo trzeci przez drugi. Zatem Q jest różne od 1. Mamy sumę Sn ciągu geometrycznego. Sumę n początkowych wyrazów. Zatem wyraz pierwszy to 1/3 razy 1 minus nasze Q to 1/3 do potęgi n tej nad 1 minus Q. Q to 1/3. Uprośćmy to wyrażenie. Zatem mamy 1/3 razy 1 minus 1/3 do n tej nad 2/3. Teraz wykonajmy dzielenie, czyli kreska ułamkowa będzie zastąpiona mnożeniem przez odwrotność mianownika. Licznik, pamiętaj, daj w nawias, bo cały licznik jest mnożony przez 1/3, podzielone przez 2/3, inaczej pomnożone przez 3/2. Trójeczki nam się skrócą, to zostanie. Zostanie 1 minus 1/3 do n tej w liczniku, w mianowniku 2. Przejdźmy teraz do granicy. Już wiemy, jak wygląda licznik. Zatem liczymy granicę przy n zmierzającym do nieskończoności. Nasz licznik to 1 minus 1/3 do n tej nad 2 i główna kreska ułamkowa jeszcze nad 4. Pozbądź się głównej kreski ułamkowej. To będzie 1 minus 1/3 do n tej nad 2 podzielone nad 4, czyli mnożone przez odwrotność 1/4.
Nasza granica wygląda już teraz zupełnie inaczej. To 1 minus 1 trzecia do n nad 8. Co powiemy o tej granicy? Zwróć uwagę, n zmierza do nieskończoności, zatem jeśli za n damy coraz większą wartość i 1 trzecią podnosisz do coraz większej wartości, to to zmierza nam do zera. To zostaje 1 odjąć 0, a w mianowniku 8. Nasza granica 1 ósma. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.